Cały czas pracuję nad tym, aby pokazać siebie i cały konkurs z jak najlepszej strony. Niedawno, wczoraj miałam zaszczyt brać udział w świetnej sesji przygotowanej przez panią Malwinę Sulimę, w której będzie można zobaczyć mnie bez make-upu. Także dla tych, dla których nie byłam faworytką, mam nadzieję, że to coś zmieni i że no nie wystraszę ich, bo mam nadzieję, że docenią moją urodę naturalną. W tym roku łamiemy stereotypy. Pokazujemy Miss nie tylko na czerwonym dywanie z piękną szarfą i koroną, tylko jako kobietę sukcesu. Kobietę, która może zawdzięczać bardzo dużo nie tylko dzięki swojej urodzie, ale przede wszystkim dzięki swojej osobowości. Tak chcę również, żebym ja była pokazana i stąd te zwyczajne sesje dla każdej kobiety, aby nie wstydziły się tego, jak wyglądają, tylko wręcz przeciwnie, budowały się, że każda kobieta jest piękna, to nie zależy od makijażu, fryzury czy od sposobu ubierania się. Do mojej ubiegłej pracy, do mojej pracy, w której tak naprawdę pracuję cały czas, nie malowałam się. A jeśli już się malowałam, to tak bardzo powściągliwie, ponieważ pracuję z ludźmi, nie chcę, żeby cokolwiek mogło rozpraszać i jakby zwracać uwagę bardziej na moją urodę niż na moje cechy wewnętrzne. Jednak teraz bardzo przekonywuję się do tego, żeby się zmieniać, żeby pokazywać się w całej krasie, ze wszystkimi walorami, jakie posiadam. Także w makijażu czy bez makijażu będą się Państwo do mnie tak samo uśmiechać.